Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, fire.
Radio Szczecin.
Magazyn komputerowy Trącić Myszką.
Nasz podcast na stronie.
w w w kropka myszka kropka org.
Magazyn Trącić Myszką.
Witam wszystkich słuchaczy magazynu komputerowego Trącić Myszką, tych stałych i tych nowych, i tych zupełnie przypadkowych, którzy być może weszli na stronę w w w kropka myszka kropka org. Serdecznie zapraszam do czatowania. Na stronie w w w kropka myszka kropka org jest czat, wystarczy na czat wejść, żeby wziąć udział w naszej dyskusji tutaj w studiu i potem zapytać Państwa i moich gości o rzeczy najważniejsze, które nas w tym momencie nurtują, interesują. A dziś będziemy rozmawiali znowu o społecznościach internetowych, a może o jednej społeczności internetowej, która w bardzo silny sposób pokazała, co potrafi, a mianowicie o twórcach i autorach Wikipedii. Tak powiedziałem, ale zaraz te wszystkie rzeczy rozstrzygniemy i dowiemy się tak naprawdę, czym jest Wikipedia. A w studiu, proszę Państwa, Państwa i moi goście, pani Joanna Ścibior, witam serdecznie, administrator i redaktor Wikipedii oraz pan Paweł Zienowicz, witam panie Pawle.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam pana.
Ze Stowarzyszenia Wikimedia Polska, też redaktor Wikipedii i osoba, która, no mogę powiedzieć, wie o Wikipedii prawie wszystko.
No, ja bym nie przesadzał, prawie wszystko to chyba nikt nie wie, bo Wikipedia jest zbyt duża. Samych artykułów jest prawie pięćset tysięcy.
No to jest rzeczywiście spory dorobek i rzeczywiście muszę powiedzieć, że chyba praktycznie wszyscy moi znajomi korzystają z Wikipedii, bo jest pod ręką, bo jest w sieci, bo można na nią wejść za darmo i praktycznie rzecz biorąc większość haseł można w Wikipedii odnaleźć. Niektóre może są jeszcze niezupełnie do końca opracowane, ale są przynajmniej zalążki, bo to się tak nazywa, tak?
Tak.
Stuby, stuby mówimy na takie artykuły, których są tylko drobne kawałeczki, a powinno być tego dużo więcej. Natomiast jeżeli panu czegoś brakuje w Wikipedii, może pan zawsze dopisać. Każdy może edytować Wikipedię. Śmiało edytuj. To jest jedno z haseł Wikipedii.
W takim razie przyjąłem zaproszenie i na pewno coś tam spróbuję dorzucić do zawartości Wikipedii, ale może powiedzmy, czym tak naprawdę jest Wikipedia, bo y, encyklopedią na pewno, ale jaką encyklopedią i encyklopedią, która ma jakiś konkretny cel? Może pani Joanna?
Wikipedia no przede wszystkim zrzesza ludzi, którzy chcą coś y, zrobić, którzy chcą podzielić się jakąś swoją wiedzą, no również poszerzyć swoje własne horyzonty.
Panie Pawle?
Cóż, Wikipedia. Wikipedia to jest takie hasło. Tak naprawdę czym jest Wikipedia, to chyba do końca nikt nie wie. Dlatego, że zamysłem Wikipedii było zebranie w jednym miejscu wiedzy całej ludzkości, tak, żeby ona była dostępna dla każdego za darmo. Taka była idea. Natomiast czym jest Wikipedia? Dla każdego człowieka, myślę, jest troszkę czymś innym. Dla większości ludzi jest to, powiedzmy, źródło informacji, czyli to jest takie medium, z którego mogą wyciągnąć właściwie dowolną informację na dowolny temat. Jest ona w miarę wiarygodna, jest zrozumiała, jest łatwo dostępna, dostępna praktycznie z każdego miejsca na świecie. Natomiast dla niektórych ludzi nie jest źródłem informacji, tylko wręcz odwrotnie. Jest miejscem, gdzie mogą czegoś się nauczyć, tworząc coś, budując coś dla innych, służąc innym swoją wiedzą, czy służąc innym swoją nauką, dlatego że osoby, które tworzą Wikipedię, bardzo często, by stworzyć jakieś hasło, muszą bardzo dużo się nauczyć i uczyć się w sposób aktywny, ponieważ jest to praca twórcza, ona wymaga myślenia, więc ta wiedza głębiej zapada w pamięć. To jest dość ciekawe zjawisko, jak rozmawia się z człowiekiem, który ma czternaście lat, jest jednym z autorów Wikipedii i trudno się zorientować w czasie rozmowy, że rozmawia się z nastolatkiem.
Mhm.
Dlatego, że osoba czternastoletnia ma często na różne tematy szerszą wiedzę niż człowiek dorosły. I to nie szerszą wiedzę w sensie takim, że jakieś drobnostki, tylko szerszą wiedzę w, w takim sensie naukowym. I to często w tematyce, w której rozmówca, dorosły człowiek jest specjalistą. Można porozmawiać na wiele tematów jak równy z równym.
No, na pewno taka osoba nie byłaby w stanie redagować encyklopedii takiej bardzo klasycznej, prawda? Tej, o których też będziemy mówić, bo nie byłaby partnerem, ale widzę, że na czacie, przypominam w w w kropka myszka kropka org, internauci, witam Marka, Krzyśka, Patryka, Rosomaka, Zibi i pozostałych, którzy biorą udział w naszym czacie, są bezlitośni, bo zaczęli od waszych wpadek. O wpadkach też będzie, proszę państwa, za chwilę. A Rosomak podsumował: Wikipedia to czeski film, nikt nic nie wie. Co pan na taki zarzut, panie Pawle i pani Joanno?
Czemu nikt nic nie wie? Ja myślę, że wszyscy wszystko wiemy, tak? To znaczy każdy coś tam wie, jakiś ułamek tej wiedzy ludzkości posiada w swojej głowie. Jeden wie więcej, drugi wie mniej. Jeżeli ktoś jest na przykład specjalistą w jakiejś dziedzinie rangi światowej, to na pewno tą wiedzę ma bardzo szeroką. Również tacy ludzie są wikipedystami i również tworzą Wikipedię. I y, często są to osoby, których nazwiska y, pojawiają się w samej Wikipedii. Nikt nie ma wątpliwości co do tego, że są to osoby encyklopedyczne same w sobie i one pojawiają się również te osoby w encyklopediach tych drukowanych, y, chociażby encyklopedii P W N u. I te osoby tworzą Wikipedię, poprawiają Również wypowiedzi wpisane w Wikipedię innych wikipedystów, którzy mają mniejsze doświadczenie w danej dziedzinie. Ale co ciekawe, zdarzają się również takie rzeczy, że te osoby się również uczą od innych. Dlaczego? Bo często jest tak, że bardzo dużo jest źródeł informacji na świecie i osoba, która jest specjalistą, nie zawsze ma czas zapoznawać się z tym na bieżąco. Ja sam znam taki przypadek, kiedy mój kolega, który amatorsko interesuje się paleontobiologią, pa, nie, przepraszam, źle mówię, paleontologią. <laughs> Tak, dla mnie jest to <laughs> trochę abstrakcyjna dziedzina wiedzy.
Ale bardzo ciekawa, szczególnie dla tych, którzy dinozaury lubią.
Tak, tak, dinozaury, tak.
<laughs> Dinozaury lubią wszyscy, więc to jest oczywiste i jasne.
<laughs> No on do czego dąży? Otóż on tworzy hasła o dinozaurach. Oczywiście jako amator na pewno nie posiada takiej wiedzy jak zawodowcy, chociaż muszę się przyznać, że te tomiska, które ze sobą przynosił <laughs> dotyczące tej tematyki i to wydawane w różnych dziwnych językach, no jednak budziły we mnie respekt. Niemniej jednak z pewnością ci różni jego znajomi, którzy są zawodowcami w tej tematyce, posiadają szerszą wiedzę. Zdarzyło się jednak takie coś, że wprowadził on do Wikipedii informację, którą pozyskał dzięki czasopismu, które prenumeruje, które jest w języku angielskim wydawane. No i osoba, druga osoba, która też edytuje te same hasła, stwierdziła, że to jest nieprawda, ponieważ nie zapoznała się z tym czasopismem, bo akurat no, do niej jeszcze to nie dotarło, no i to chciała usunąć. No i potem się wyjaśniło, że jednak jest to wiarygodna informacja, informacja pozostała. Także czasem się zdarza, że specjalista z Wikipedii też się czegoś nauczy z własnej dziedziny.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, fire.
Radio Szczecin.
Magazyn komputerowy Trącić Myszką.
Nasz podcast na stronie.
w w w kropka myszka kropka org.
Magazyn Trącić Myszką.